Witajcie drogie panie, dziś wykonamy depilację laserową na najlepszym medycznym laserze na świecie Vectus. Jako jedyny na świecie posiada czytnik melaniny Skintel, co daje stuprocentowe bezpieczeństwo zabiegu. Posiada dwie zmienne głowice, dużą do większych partii ciała oraz mniejszą, bardziej precyzyjną. Pierwszym krokiem wizyty jest wypełnienie karty klienta i wykluczenie przeciwwskazań do zabiegu. Najpierw dezynfekujemy skórę, aby przejść do dalszych kroków. Jeżeli klientce nie uda się precyzyjnie zgolić włosów, pomagamy je usunąć. Następnie oznaczamy partię ciała, na której będziemy wykonywać zabieg. Wykonamy pomiar melaniny urządzeniem Skintel, który ustali nam parametry zabiegu. Następnie kosmetolog oznacza kolor włosa, jego grubość oraz gęstość. Oczy przed światłem lasera. Teraz przejdziemy do wykonania zabiegu. Pamiętajcie, że tylko teraz, przy rozpoczęciu depilacji laserowej w Studio Kobiet Lubicz, depilację pach o wartości dwustu złotych do całej serii zabiegowej otrzymacie gratis. Jak odczucia po zabiegu?
Zabieg był bardzo komfortowy.
A to dlatego, że Vectus w porównaniu do innych urządzeń chłodzi skórę przed, w trakcie i po impulsie. Depilacja laserowa to zabiegi wykonywane w serii, więc pamiętajcie, aby umówić się na kolejny zabieg. Dziękujemy!